Świetnie się spisały.
Mhm.
Myślę, że mogą zostać pasowane na czytelnika.
A więc nadszedł czas na pasowanie, ale zanim to nastąpi, muszę was zapoznać z moimi prośbami. Nie pisz i nie rysuj nic na moich kartkach, bo jeśli mnie zniszczysz, nie będę nic warta. Nie zaginaj rogów i dbaj o okładkę. Gdy przerwiesz czytanie, włóż we mnie zakładkę. Nie czytaj mnie w wannie albo przy jedzeniu, żebym nie uległa przypadkiem zniszczeniu. Zanim po mnie sięgniesz, zawsze umyj ręce, a będę cię cieszyć sto lat albo więcej. Czy zapamiętaliście moje prośby, a może któreś z was je powtórzy?
Tak?
Nie wolno pisać.
Bardzo dobrze. Tak?
Nie wolno, nie, nie wolno g, kartek.
Zaginać. Tak? Tak?
Nie wolno czytać w wannie.
Tak. Tak?
Nie, nie wolno y, czytać przy jedzeniu.
Świetnie, bardzo proszę.
Trzeba umyć ręce, zanim się dotknie.
Bardzo dobrze. Tak?
I nie wolno pisać po nich.
Mhm, tak. I kto jeszcze powie ostatni? Tak?
Nie wolno ich targać.
Tak, bardzo proszę. Teraz nauczymy Was krótkiego wierszyka. Szanuj książki z biblioteki. Proszę powtarzać za mną.
Szanuj książki z biblioteki.
Czy to lato, czy to zima.
Czy to lato, czy to zima.
Dwa tygodnie każdą książkę
Dwa tygodnie każdą książkę
w domu możesz trzymać.
w domu możesz trzymać.
Uwaga, uwaga! Proszę o powstanie. Teraz wszyscy, Teraz wszystkie dzieci powtarzają za mną przyrzeczenie czytelnika. Każdy pierwszak obiecuje
Każdy pierwszak obiecuje
po książki sięgać z radością,
po książki sięgać z radością,
bo czytanie daje wiedzę
bo czytanie daje wiedzę
i jest wielką przyjemnością.
i jest wielką przyjemnością.
Chcemy czytać, dbać o książki,
Chcemy czytać, dbać o książki,
poznawać z nich świat i ludzi.
poznawać w nich świat i ludzi.
I nie nudzić się, bo z książką
I nie nudzić się, bo z książką
dziecko się nie nudzi.
dziecko się nie nudzi.
Obiecujemy dziś także
Obiecujemy dziś także
w bibliotece gościć często
w bibliotece gościć ciężko
i pamiętać,
I pamiętać, biblioteka
Biblioteka jest najmilszym w szkole miejscem.
jest najmilszym w szkole miejscem.
Teraz wszyscy podnosimy rączki i mówimy: obiecujemy.
Obiecujemy.
Teraz każdy z Was po kolei podejdzie do książki, która będzie pasować Was na czytelnika.
Czekać, czekać, chwileczkę.
Stop, stop, proszę zostawić tam na razie. Proszę tutaj ustawić się jak gąski w szeregu. Wiemy, o co